Siemanko w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj wywozimy obornik na, na pryzmę. Jadę sobie kubotą. Z tyłu przyczepa z obornikiem. I tak powoli nam dzień dzisiaj minie. Ostatnio na kanale zasięgi trochę zmalały. <laughs> Chyba przez to, że nie miałem kiedy nagrywać i nic tam nie dodawałem. Bo się dużo u nas tutaj teraz ostatnio dzieje. I tu jest pryzma na polu, na którą jadę. No co tu dużo opowiadać. Roboty jest w bród. No sami widzicie. Pojadę, wrócę, pojadę, wrócę parę razy i, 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 dzień, i dzień minie, nie? <clears throat> O, kierunek. Nie ma co za dużo opowiadać <laughs> ciekawego. Pryzmę widzicie, obornik widzicie, robota jakoś idzie. Co wam mogę powiedzieć? Subskrybujcie kanał. Subskrybujcie i lajkujcie. No i komentujcie. <laughs> To na luz. Dobra, idziemy otworzyć te, te pogięte, te pogięte burty. No. Tak to się prezentuje. Otwieramy i zaraz wracamy. Bo te burty ciężko się otwiera, zaraz wrócę. Dobra, jestem już. A podjadę teraz z tej strony. Uff. O, przedni napęd włączę, bo się kurczę zakopię. O. I tutaj ją wykiprujemy. Gdzieś w tym miejscu.
Dobra. I tą wajchą kiper. Kubota fajna, ale ostatnio miała problem z odpalaniem. O, dobra. Dobra. Jest pust. Dobra.
Teraz aż trzydzieści sześć procent taniej. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A mandarynki cena regularna bez obniżek osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Teraz z aplikacją Lidl Plus trzydzieści trzy procent taniej. Mandarynki tylko pięć za kilogram. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl.
A jakby ktoś kiedy, jakby ktoś chciał wiedzieć, do czego to jest, przyspieszać i, i spowalniać ciągnika, nie? Bo tutaj biegów nie ma, to jest jakby automat. <laughs> Dobra. Idę, zapnę burty i wracamy. Dobra, jeszcze łyka. Łyka napoju i, i jedziemy tam. Tam na placu jest tak kijowo. Wam powiem, bo... Bo jest pod górkę. Plac, gdzie się ładuje, jest w dole. A reszta jest pod górkę. Jak się cofa z przyczepą, ta przyczepa tak skręca, że nie idzie ją wyprostować. Dobra, światło mamy. Kierunek. I lecimy powoli. Wozimy na dwa ciągniki i jakoś to powoli sobie leci. Jeżdżę tak bardziej poboczem, żeby drogi zaraz nie zawalić, bo, bo później to, to sprzątać, to błoto, albo karę jakby przyszło zapłacić. <laughs> Ale co mnie to interesuje? I tak powoli leci, jest koło dwunastej, albo już dwunasta nawet. Dobra, ja wam głowy nie zawracam, ja sobie też nie zawracam. <laughs> Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I do następnego. Może już jakieś uprawy za niedługo, dziesiątego marca ruszą u mnie. Zobaczymy. Dobra, na razie wam i miłego dnia.